Siema, ja jestem Nick, a dzisiaj to NIK the Player i witam w recenzji 262 numeru cd-action. Zanim jeszcze zaczniemy, muszę was przeprosić za to, że będę brzmiał troszeczkę inaczej, no bo jestem w tym momencie chory, więc gardło mam podrażnione. Przepraszam was też za to, że ten odcinek cd-action będzie wyglądał troszeczkę mniej profesjonalnie niż wszystkie inne, no ale to ze względu na to, że miałem nieoczekiwany, naprawdę zapracowany tydzień. Ale miejcie to na uwadze i zaczynajmy. Oto okładka najnowszego numeru cd-action, na której znajdziemy Battlefielda 1. Tej gry recenzję też znajdziemy w środku, wraz z recenzjami Mafii 3, Shadow Warrior 2, Gears of War 4, FIFA 17, PES 2017 oraz Forza Horizon 3, materiały o Wasteland 3 i Horizon Zero Dawn oraz playtesty Divinity Original Sin 2 i Dishonored 2. Główną recenzją tego numeru jest Battlefield 1, chociaż recenzja ta obejmuje tylko tryb multiplayer. Pokaźną recenzję na 4 strony dostała też Mafia 3, która jest drugą wielką premierą tego miesiąca. W tym miesiącu w cd-action nie ma zbyt dużo ciekawych artykułów, ale wydaje mi się, że dobrze postanowiono skupić się na czymś zupełnie innym, zaraz zresztą zobaczycie na czym. Najciekawszym z artykułów, które jednak tutaj są, jest zdecydowanie Beznadziejne znajdźki. Nie wiem, czy do końca się z nim zgadzam, ale artykuł ten i tak według mnie warto przeczytać, żeby wyrobić sobie swoją opinię na ten temat. Największym zaskoczeniem w tym numerze jest oczywiście to, że dołączony jest do niego drugi magazyn o nazwie Retro. To nowa seria gazetek, której pierwszy numer dostajemy za symboliczną złotówkę, wiecie, tak na zachętę. A co w środku? Jak sama nazwa sugeruje, opisy i artykuły o klasycznych grach napisane przez starą gwardię redaktorów cd-action. Magazyn składa się z trzech podstawowych części. Temat numeru, replay oraz pub to trzy kategorie, na które podzielono gazetkę. Tym razem tematem numeru jest historia Blizzarda, jednego z największych gigantów gamingu. Tak zwany czas zamieci to gigantyczny i ciekawy artykuł, który powinien przeczytać każdy, kto kupi ten numer. W sekcji replay znajdziemy bardziej opisy i wspomnienia niż recenzje gier. Mimo że spodziewałem się czegoś bardziej w stylu recek z cd-action, to czyta się to raczej dobrze. Jeśli jest jedna rzecz, do której mogę się przyczepić, to jest nią zdecydowana przewaga opisywanych klasyków z peceta nad tymi z konsol. Ale to mały szczegół. Zostaje jeszcze sekcja pub, w której znajdziemy zbiór luźniejszych artykułów. Większość z Was zainteresuje się zapewne materiałami o legendarnym piśmie Bajtek oraz o początkach produkcji pierwszego Wiedźmina. Przyznam też, że miło czytało mi się artykuł Plan 9 z Polski. Polecam. Na sam koniec czeka nas jeszcze fajny patent na ostatniej stronie. Można teraz bezpiecznie zamknąć czasopismo. Świetne. Okej, chyba możemy już wrócić do cd-action i gier, które się znajdują w tym numerze. A co w tym miesiącu znajdziemy na płytkach? Na płytkach znajdziemy Men of War Karmazynowy Przypływ w wersji po polsku, Gunmetal w wersji na Steama oraz Soulbringer w wersji na Steama, a w środku znajduje się tym razem tylko jedna płytka. A więc zobaczmy, czy warto w te gry grać.
Potraktujcie to raczej jako pierwsze wrażenia, a nie jako pełnoprawną recenzję, ok? Panowie, panie, muszę przyznać, że nie jestem w stanie zrecenzować Men of War Karmazynowy Przypływ. Spędziłem przy tym tytule ponad półtorej godziny, próbując przejść pierwszą misję i niestety nie udało się. Nie wiem, czy świadczy to o wysokim poziomie trudności, czy bardziej o mojej niepełnosprawności w przechodzeniu gier strategicznych. W każdym razie postaram się przynajmniej przybliżyć realia gry oraz plusy i minusy, które zdążyłem zauważyć. W grze dowodzimy oddziałami Rosjan w czasie II wojny światowej. Nasze operacje zaczynamy w roku 1941. Jeśli uda wam się przebić przez pierwszy poziom, to czekają na was aż 23 misje. Gameplayowo to militarna strategia, która, bądźmy szczerzy, naśladuje formułę serii Company of Heroes. Rozkazujemy żołnierzom, zdobywamy pozycję wroga oraz niszczymy jednostki przeciwnika. Co ciekawe, możemy przejąć bezpośrednią kontrolę nad jednym z naszych żołnierzy i pobawić się w strzelankę z widokiem z góry, a nawet przeszukiwać ciała wrogów w poszukiwaniu lepszego ekwipunku. To wszystko brzmi świetnie w teorii, ale mimo to, że grałem w jedną misję, to zauważyłem gigantyczne, niewybaczalne wady, które sprawiają, że w praktyce rozgrywka rozpada się w drobny pył. Po pierwsze, gra nie tłumaczy swoich mechanik, gracz zostaje wrzucony w środek walki bez jakichkolwiek podpowiedzi. Gra nie posiada nawet samouczka czy instrukcji, jedyne co możemy zrobić, to odpalić poradnik z internetu. Po drugie, sztuczna inteligencja to jakiś podły żart. Zarówno nasi żołnierze, jak i przeciwnicy nie posiadają mózgów. Oprócz tego większość z nich kompletnie nie potrafi strzelać, co prowadzi do iście komicznych konfrontacji. Tutaj widzicie na przykład kolumnę czołgów walczącą z trójką żołnierzy. Jak zezowaci muszą być czołgiści, żeby nie trafić w stacjonarny cel z odległości 10 metrów? A nie, moment, trafiają, tylko że ten żołnierz ma chyba głowę z betonu. Tutaj natomiast pokazuję wam ekscytującą walkę z operatorem karabinu maszynowego. Pomińmy fakt, że czasem gra glitchuje i za karabin łapie dwóch żołnierzy naraz. Zobaczcie, jak pięknie wrogowie ładują się pod lufy naszych splów. W momencie, gdy jeden wróg umiera, drugi od razu wskakuje na jego miejsce tylko po to, żeby dostać kulkę między oczy. Dzieje się to raz, dwa, trzy, siedem razy. 7 razy pod rząd. Tak, AI jest niezmiernie, niemożliwie durne. Dołóżmy jeszcze fatalny dubbing wyprany kompletnie z emocji i dość kwadratową grafikę i mamy pełen obraz kaszanki. Jednak gra na internecie zbiera porządne oceny, więc może po prostu ja nie wiem, co robię. Oprócz oczywistych wad dostrzegłem jednak również kilka plusów. Interfejs jest w miarę przejrzysty i pomimo jego skomplikowania nie trudno się w nim połapać. Jak już wcześniej wspomniałem, przeszukiwanie ciał wrogów oraz bezpośrednia kontrola jednostek to świetne patenty. Szkoda tylko, że wygląda na to, że te ciekawe zamysły zostały bardzo słabo zrealizowane. Oceny nie wystawiam z wiadomych powodów. Proszę jeszcze raz, żebyście potraktowali to jako pierwsze wrażenia, a nie jako recenzję. Jednak pierwsze wrażenia, przynajmniej moje, nie są zbyt pozytywne.
Zanim zabiorę się za recenzję następnej gry, czyli Gunmetal, muszę wprowadzić pewną zasadę. Od tego momentu każda gra, która ma ponad 15 lat lub odpala się bezpośrednio z emulatora, uznawana jest za klasykę. Nie w sensie wow, ta gra jest taka świetna, to prawdziwy klasyk, tylko raczej w sensie oficjalnie gra jest na tyle stara, że trudno ją ocenić. Mówię to, gdyż Gunmetal ma na karku prawie 14 lat, więc technicznie nadaje się do pełnoprawnej recenzji. Gunmetal to gra akcji, w której przyjdzie nam sterować Transformerem. Nasz 30-metrowy robot może bowiem w dowolnym momencie zmieniać się w odrzutowiec niczym w filmach niesławnego Michaela Bay'a. Historia jest tu kompletnie zbędna i podobnie jak w filmach wspomnianego reżysera, liczy się tylko walka i gigantyczne eksplozje. Gra nie marnuje zbyt dużo czasu na tłumaczenie, jak działa rozgrywka. Wybieramy maksymalnie 4 bronie z dostępnego arsenału i wskakujemy do misji. Podzielono je na kilka podstawowych rodzajów. Mamy tutaj zatem misje, w których bronimy miast, ochraniamy konwój czołgów przed falami wrogów, czy w końcu demolowanie baz kosmitów. Brzmi jak kawał dobrej, aczkolwiek bezmózgiej rozrywki. Jednak jest jeden wielki problem. Sterowanie. To pierwsza gra, w którą grałem, gdzie celownik nie znajduje się na środku ekranu. Zamiast tego celujemy kursorem po całym ekranie, a kamera obraca się wtedy, gdy dotkniemy krawędzi. To bardzo nieintuicyjne rozwiązanie, które kłóci się z tym, do czego przyzwyczaiły nas wszystkie inne strzelanki na przestrzeni lat. W formie robota nie jest jeszcze aż tak źle, ale kiedy zamienimy się w samolot, celowanie staje się niebywale trudne. Całe szczęście, że gra pomaga nam namierzać cele, co nie zmienia faktu, że chciałem zobaczyć tutaj klasyczne celowanie. Nawet jeśli przyzwyczaicie się do tego niecodziennego schematu sterowania, to Gunmetal nie ma zbyt dużo do zaoferowania. Wszystkie misje są dosyć podobne i monotonne, a jedyną rzeczą, którą odblokowujemy, są mocniejsze bronie dla naszego pojazdu. Gra jest też bardzo krótka, 3 godziny w zupełności wystarczą, by poznać Gunmetal od deski do deski, a sensu w powtarzaniu misji tak naprawdę nie ma. Brakuje tu znajdziek czy bonusów, które mogłyby nas zachęcić do powrotu do gry. Gratuluję za to twórcom odpowiedzialnym za grafikę i udźwiękowienie. Utwory służą tutaj raczej jako tło dla akcji, ale ważne, że pasują do klimatu science fiction. Oprawa graficzna zaskakuje pozytywnie ilością zaawansowanych opcji. W końcu nie każda gra z 2002 roku pozwala wybrać rozdzielczość aż do 900p, ustawić tryb panoramiczny czy podkręcić antyaliasing do 8 próbek. Lanie należy się jedynie temu, kto postanowił zablokować grę na 30 klatkach na sekundę. Szybkie strzelanki takie jak ta wypadają zdecydowanie lepiej w 60 FPS-ach. Zanim skończę opisywać grę, wspomnę też, że miałem sporo problemów z jej uruchomieniem. Jeśli chcecie zagrać na w miarę nowym systemie operacyjnym, to w razie problemów ustawcie tryb kompatybilności na Windows XP i wyłączcie inne działające aplikacje. Wtedy powinna się uruchomić. Gunmetal to średniak, nie jest to gra zła, po prostu można lepiej spędzić 3 godziny życia. Zdecydowanie lepiej. Gdyby poprawiono sterowanie, dodano mniej powtarzalny gameplay i odblokowano framerate, to polecałbym Gunmetal na zwykłe odstresowanie. Ale tak to dostaje ode mnie tylko 4 na 10. Zainstalujcie raczej tylko jeśli chcecie powiększyć swoją bibliotekę Steam.
Tutaj powinna znaleźć się recenzja gry Soulbringer. Problem w tym, że obie moje karty graficzne działają na zbyt nowych sterownikach. Dodatkowo posiadam Windows 10, który również stanowi kolejną zaporę dla tej gry. Niestety gry, które mają ponad 16 lat, często nie chcą działać na nowszych maszynach i z Soulbringerem nie jest inaczej. A więc, czy warto kupić najnowszy numer cd-action? Według mnie tak, chociaż nie ze względu na gry, które się tutaj znajdują. To była bardzo prosta decyzja ze strony zarządu cd-action. Zamiast dawać nam naprawdę killery, najlepsze gry, jakie tylko mogli nam dać, dodali nam po prostu za darmo ten oto magazyn i właśnie dla niego warto kupić ten numer. Chyba że kompletnie, zupełnie wam nie zależy na czytaniu gazetek i interesujecie się tylko grami. Wtedy powiedziałbym, że raczej nie warto kupować tego numeru, dlatego że Soulbringer no prawdopodobnie wam się nie odpali. Gunmetal to tak naprawdę średniak, a Karmazynowy Przypływ? Kompletnie nie wiem, co o nim sądzić. W każdym razie mi te pierwsze godziny się nie podobały. Ale tak, myślę, że ten numer jest naprawdę dobrym numerem ze względu na to, że cd-action dorzuciło nam praktycznie całą pełnoprawną gazetkę za darmo i nie jest to tak zwany szmelc, odrzut jakiś, tylko pełnoprawna gazetka, którą naprawdę warto poczytać. Dzięki za oglądanie, jeśli podobała wam się ta recenzja, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!